No cześć Wam! Dzisiaj napiszemy sobie taki pierwszy prosty programik, gdzie będziemy obliczać potęgę dowolnego stopnia z jakiejś tam podanej liczby. Czyli tak naprawdę będziemy chcieli najpierw pobrać od użytkownika liczbę, a następnie liczbę określającą, do jakiej potęgi chcemy tą liczbę podnieść. Musimy użyć na pewno metody input po to, żeby pobrać coś od użytkownika i chcemy później coś z tym zrobić, więc na pewno chcemy stworzyć sobie z tego zmienną. Więc niech to będzie na początek liczba, może to też się nazywać jako podstawa, ale niech będzie liczba. I teraz chcemy pobrać sobie input od użytkownika, więc wpisujemy sobie input, a następnie podaj liczbę. Następnie chcemy wiedzieć, do jakiej potęgi chcemy tą liczbę podnieść, więc teraz stworzymy sobie następną zmienną, niech to będzie potęga i tak naprawdę zrobimy to samo co powyżej, czyli podaj potęgę. Teraz będziemy chcieli wykonać działanie matematyczne, w którym będziemy chcieli obliczyć, jaki jest wynik tego potęgowania, więc możemy sobie stworzyć zmienną wynik. No i chcielibyśmy zrobić tak, że tą naszą liczbę podnosimy do tej potęgi, ale pamiętajcie, że to, co pobieramy od użytkownika, zawsze jest wartością tekstową, no a na wartościach tekstowych za bardzo nie da się wykonywać działań matematycznych, więc musimy sobie skastować, czyli zamienić to, co poda użytkownik, na liczby. Więc teraz pytanie, czy chcemy to zamienić na typ integer, czy na typ float. Czy chcemy dać możliwość użytkownikowi, żeby podnosił do potęgi również liczby ułamkowe, czy tylko liczby całkowite. Wydaje mi się, że na początek, żeby nie komplikować, zróbmy to na podstawie liczb całkowitych, więc możemy zrobić to w ten sposób, że zamieniamy za pomocą metody integer właśnie tą naszą liczbę, a następnie podnosimy ją do potęgi, czyli dajemy dwa znaki mnożenia i teraz zamieniamy też na typ integer naszą potęgę. No i na koniec możemy wydrukować jakiś wynik użytkownikowi, więc dajemy sobie print, a następnie możemy użyć konkatenacji przez interpolację, czyli dajemy sobie z początku f, teraz dajemy cudzysłów i w środku skomponujemy sobie jakieś fajne zdanie. Może powiemy, że liczba podniesiona do potęgi, czasem też stosuje się taki symbol zamiast podwójnego znaku mnożenia w innych językach i w ogóle często jest to dosyć spotykane, więc ja to zapiszę właśnie w ten sposób, czyli liczba podniesiona do potęga i teraz to się równa i na koniec podajemy sobie wynik. Ok, wydaje mi się, że takie coś wystarczy, więc teraz spróbujemy sobie uruchomić nasz program. Podajemy liczbę, niech to będzie na przykład liczba cztery, podnosimy ją do potęgi trzeciej i mamy wynik sześćdziesiąt cztery. Wydaje mi się, że działa całkiem nieźle. A spróbujmy sobie teraz na przykład jeszcze zamienić to na typ float, żeby się jeszcze pobawić, więc dajmy sobie float i tutaj też damy sobie float.
I spróbujmy jeszcze raz, czy nam to zadziała. I na przykład, jeżeli podnosimy do potęgi jakiejś ułamkowej, to tak jakbyśmy wyciągali z tego pierwiastek. Jak na przykład damy sobie czwórkę i podniesiemy ją do potęgi jedna druga, to tak jakbyśmy to pierwiastkowali, czyli powinniśmy otrzymać dwójkę. Więc ja wpiszę sobie tutaj zero przecinek pięć i w wyniku powinniśmy otrzymać dwa. Dajemy sobie Enter, no i czad. Wygląda na to, że działa. Więc jak widzicie, zarówno integery i floaty możemy sobie tutaj spokojnie wykorzystywać. Oczywiście w tym programie nie sprawdzamy, czy użytkownik na pewno wpisuje poprawną wartość, bo ktoś może sobie na przykład, jak damy sobie tutaj start, wpisać zamiast liczby na przykład coś takiego i oczywiście wtedy mamy błąd i nasz program się wykrzacza, ale na chwilę obecną nie musimy się tym przejmować. Po prostu na początek będziemy tworzyć takie proste programy, które będą działać tylko wtedy, jeżeli rzeczywiście użytkownik poda taką wartość, jakiej od niego oczekujemy. A z czasem nauczymy się, jak wprowadzać dodatkowe zabezpieczenia. Tutaj chcę Wam jeszcze coś pokazać, ponieważ możemy zamieniać czy kastować sobie ten, tą odpowiedź użytkownika w dwojaki sposób. Tak jak tutaj podaliśmy sobie float, tutaj zamieniamy te nasze stringi na wartości liczbowe, ale równie dobrze moglibyśmy to zrobić dużo wcześniej, czyli w momencie, kiedy użytkownik podaje nam tą odpowiedź. Czyli całą tą odpowiedź użytkownika możemy skastować bezpośrednio tutaj. Czyli na przykład możemy sobie zrobić coś takiego. Ten input użytkownika podajemy jako argument właśnie tej metody integer. I to powinno działać dokładnie tak samo. Dajemy sobie teraz start, wpiszemy na przykład piątkę do potęgi trzeciej i mamy sto dwadzieścia pięć. Wszystko działa dokładnie tak samo.